Witajcie kochani, z tej strony Niula ze Szczecina. Witam Was kochani cieplutko w kolejnym odcinku na moim kanale. Wczoraj mieliśmy kochani premierkę yy, worka z kasą. Yy, na dzisiejszy odcinek mam pięć takich losów, no i premierę ostatnią ekstra pensja, yy, no bo nie robiłam. <laughs> Po prostu nie robiłam. Yy, jak wiecie, mam trochę inne zajęcie, nie? Wiecie, o co chodzi. No, no dobra, to co? Zrobimy sobie najpierw tą premierkę. Mam dwie zdrapeczki ekstra pensji, także wszystko się da nadrobić. No i co? No to lecimy, nie? Zobaczymy, czy ta ekstra pensja coś da. Mam z numerem trzydziestym ósmym i z numerem osiemnastym. Dobra, no to co? Szukamy. Szukamy dwadzieścia trzy. Szósteczkę, dwadzieścia dziewięć i trzydzieści jeden. Ale mam dla Was dobrą wiadomość. Jak już wiecie, szóstego czerwca wchodzi krzyżówka za dwadzieścia złotych, więc zrobimy sobie całą paczkę tej krzyżówki. Ja będę wrzucała odcinki, na ile będę mogła, na ile będę miała czas to nagrać. Ale zrobimy sobie całą paczuchę. dwadzieścia trzy, sześć, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści jeden. Mamy dwadzieścia sześć i cztery. Tutaj mamy trzynaście. Tu mamy dwadzieścia pięć. Tylko nie wiem, czy będą codziennie wpadać odcinki, czy co jakiś czas. dwadzieścia osiem, dwadzieścia cztery. Nie chciałabym tak, wiecie, wrócić do tych zdrapek jak kiedyś. Mamy dwadzieścia trzy, mamy wygraną. Yy, no bo nie chcę. Wolę sobie wyklejać moje obrazy. To mi sprawia satysfakcję, kochani. I dwadzieścia siedem. Po dwadzieścia trzy mamy dziesięć złotych. O proszę, no fajnie. Więc dwie pensje ekstra mi się zwróciły. Świetnie. Tu mamy dyszkę, a tutaj tu mamy trzydzieści dwa. Dalej siódemeczka, trzynaście i trzydzieści trzy. Takich liczb szukamy, albo dwa razy napis pensja. dwadzieścia pięć nie ma. Mamy jedną ekstra pensję. Dalej mamy dwójkę, trzydzieści jeden oboczek, dwanaście obok, dalej trzydzieści cztery, trzydzieści, dwadzieścia osiem, osiemnaście i ostatnia ósemka. Także ta jest pusta, ale to nic, mi się zwróciły, także na dwie ekstra pensje mamy dziesięć złotych, także fajnie jest. Teraz przejdziemy sobie do naszych losów. Zobaczymy, co w tych losach tutaj będzie. Widać, widać. Mam swojego pisaczka. W losach, co jeżeli trafimy jakąś liczbę, patrzymy sobie też na mnożnik. No, no to do dzieła. czterdzieści sześć. Mamy czterdzieści pięć, czterdzieści sześć nie ma. czternaście nie ma. dziewiętnaście. Poczekajcie chwilkę. O, teraz lepiej widać. dziewiętnaście też nie ma. trzydzieści jeden nie ma. szesnaście. Brak. trzydzieści pięć. Też nie ma. dwanaście. Nie ma. I sześć też nie ma. Czyli losik pusty. Nieładnie, ojejku, nieładnie. Dobra, kolejny, kochani. Kolejny. czterdzieści siedem szukamy. Nie ma. czterdzieści osiem. Brak. czterdzieści sześć. Nie ma. trzydzieści jeden. Nie ma. osiemnaście. Mamy siedemnaście. osiemnaście jest. O, dwadzieścia złotych, kochani. Razy jeden. dwadzieścia złotych mamy, dobra. dwanaście. Nie ma. dwadzieścia trzy. Nie ma. dwadzieścia cztery. Można dwanaście tysięcy wygrać, taka jest główna wygrana. I czterdzieści cztery nie ma, kochani, czyli ja mam dwadzieścia złotych tutaj. Fajnie. Jeden się zwrócił. Zwrócił, nawet mamy plusik na nim. Dobrze, no to teraz kolejny. czterdzieści dziewięć, czterdzieści osiem widzę, trzydzieści osiem, trzydzieści osiem nie ma, czterdzieści pięć, Też nie ma. Szósteczka. Mamy piętnaście złotych. Proszę, razy jeden. Super. czterdzieści sześć. Nie ma. czterdzieści jeden. Nie ma. I dwadzieścia trzy. Nie ma. Tu mamy piętnaście złotych. Dobra. Dwa losiki się nam udało wygrać. czterdzieści dwa, dziewiętnaście, nie ma, czterdzieści cztery, nie ma, trzydzieści pięć, nie ma, piąteczka, czwórkę mamy, trzydzieści dwa, nie ma, jedenaście, nie ma i czterdzieści jeden, nie ma, czyli ten jest pusty. <clears throat> No i ostatni nam, kochani, został już worek z kasą. czternaście, nie ma, trzynaście, nie ma, dwadzieścia sześć, nie ma, czterdzieści jeden, nie ma, trzydzieści osiem, trzydzieści osiem, nie ma, czterdzieści sześć, czterdzieści pięć, nie ma, dziewiętnaście, nie ma i jedenaście, nie ma. No szkoda. Na pięćdziesiąt złotych, kochani, w losach mamy trzydzieści pięć złotych. No tu mamy minusik. Niestety. Chociaż powiem Wam, jak widziałam te y, ekspres losy, to po prostu takie szałowe nie były. W ekstra pensji mamy dziesięć złotych wygrane w dwóch drapeczkach. Jedna nam wygrała i dała nam całkowity zwrot za zdrapki, kochani. No dobrze, ja się z Wami żegnam. Życzę Wam miłej niedzieli, bo ja to zaraz Wam wrzucę, kochani. Akurat mam jeden dzień wolnego, bo niestety urlopy się zaczęły, więc trzeba zasuwać. Wiecie, jak to jest, nie? Więc ja sobie zasuwam, jak to się mówi, i, i co? No i tyle. Miłego dnia Wam, kochani, życzę. Buziaczki, pa. Miło było Was znowu zobaczyć.